I nie mam tutaj na myśli zwykłych jakichś ludzi, którzy są oszukiwani przez tą wierchuszkę kodową i przez Platformę, i przez Nowoczesną. Bo, proszę Państwa, kogo wy popieracie, drodzy kodowcy? Wy nie popieracie wcale wolnej Polski, jak wam mówią. Wy popieracie banksterkę. Wy popieracie tych, którzy okradają ludzi. Banki i ich, że tak powiem, popleczników i tych, którzy są na usługach banków. Pan Petru to przecież jest na usługach banków, proszę bardzo, to jest bankowiec. To jest człowiek, który żyje z banków. Dlaczego ma niejasne finanse? Proszę bardzo, dlaczego założył 5 fundacji o blisko brzmiących nazwach? Kropka Nowoczesna, Nowocześni.pl, Nowoczesna.pl, prawda, i inne. Przecież zakładając swój projekt, partię, prawda, mógł od razu założyć nowoczesna.pl czy kropka nowoczesna i nie byłoby problemu, dostał się do Sejmu, dostanie tak jak teraz dostaje dotacje i przecież w czym byłby problem? No przecież PiS, zakładając partię, nie zakładał dziesiątek fundacji, prawda, żeby, że tak powiem, finansować swoją kampanię. On po prostu tego nie robił, on robił ze składek własnych członków. Ja mówię, nie tylko PiS, inne partie zresztą tak samo robiły, tak? Więc po prostu skąd nagle pan Petru ma 80 milionów na rozdawanie uczestnikom manifestacji kodowych? Oczywiście ci za chwilkę odpisują mi w komentarzach, nie, nie, absolutnie, ja nic nie wzięłam, ja nie tego, ja tak sama, no to pytam się, zadałem pytanie tej internautce, czy ona jest głupia tak sama z siebie, czy ktoś jej za to płaci? No więc ona powiedziała, że nikt jej za to nie płaci. No to znaczy, że jest głupia, tak po prostu, no. Ja rozumiem, ja szanuję wszystkich. I tych, którzy są za kodem, i tych, którzy są przeciwko niemu, ale na litość boską, ja nie szanuję zdrajców. Dla mnie w tym momencie to, co ci posłowie, którzy napisali ten list do Brukseli, to są PZPN. Ale proszę Państwa, proszę nie mylić z Polskim Związkiem Piłki Nożnej. To są płatni zdrajcy pachołki Niemiec. I co? Nie wierzycie mi? Proszę bardzo. Krótka sprawa. Pan minister spraw zagranicznych, pan Witold Waszczykowski, co zrobił? Wezwał na dywanik ambasadora Niemiec w Polsce. Jaki był efekt tego wezwania? No prosty. Towarzysz Schulz przestał nagle najeżdżać na Polskę. Towarzysze inni też przestali, z Niemiec oczywiście, na razie, chwilowo, niemniej jednak przestali. Co się stało? Towarzysze i polscy, i niemieccy uruchomili towarzysza holenderskiego, byłego premiera, i ten znowu jedzie. Mówi to samo, co tamci. No słuchajcie, to jest przeginka. Widzicie ten efekt zdrady? I mało tego, to po prostu, żeby jeszcze chociaż zdradzając, powiedzieli prawdę, ale oni kłamią.
I widzicie to doskonale. Kłamią w przypadku Trybunału Konstytucyjnego, kłamią w wielu, wielu innych miejscach. Nawet Trybunał Konstytucyjny sam powiedział we własnym orzeczeniu, powiedział to, że Platforma Obywatelska złamała konstytucję, biorąc dwóch dodatkowych sędziów, bo chcieli wszystko zawłaszczyć. Tak już się chcieli napchać, że aż pęknąć. No niestety, albo może stety, tak się nie da. A media mainstreamowe, prawda, ostatnio Seweryn Blumstein bodajże, o ile ja dobrze rozpoznaję tego gościa, ale w każdym razie wiceszef Gazety Wyborczej mówi tak do kodowców, że wy możecie na nas zawsze liczyć, no wy możecie zawsze, no pewnie. No słuchajcie, tyle miliardów stracić, milionów, prawda, bo już w gazecie, Gazeta Wyborcza nie jest kupowana do wielu instytucji państwowych, a wiele instytucji już rezygnuje, prawda? Że nagle się okazało, że nie ma tego zaplecza w telewizji polskiej, bo nagle telewizja polska zacznie mówić prawdę i przestanie kłamać, prawda? Nagle się okazuje, że wiele rzeczy, które do tej pory można było zamieść pod dywan, nie da się zamieść. Było tyle rumoru o to, że prawda, Antoni Macierewicz szedł w nocy do przedstawicielstwa NATO, które zresztą przedstawicielstwem NATO jeszcze nie jest póki co. No i okazało się, co się okazało? Ano okazało się, że chłopaki z WSI pisali wręcz posłom Platformy i Nowoczesnej interpelacje. Po prostu oni pociągali za nim jak sznurkami, tak? I co w tym momencie? I to nie jest zdrada? No to co to jest? No to się pytam, co to jest, skoro to nie jest zdrada? Jeżeli służby specjalne piszą gamoniowi posłowi, no bo tak to trzeba nazwać, interpelację, no tekst interpelacji. Potem sprawdzamy, a te teksty tych interpelacji żywcem, które są w Sejmie, są identyczne jak te napisane w tym, nazwijmy to, przedstawicielstwie NATO. No i co wy na to, moi drodzy kodowcy, co? To w tym momencie co? Słuchacie marionetek? No przepraszam bardzo, ale ja marionetek nie słucham, bo sam marionetką nie jestem, nikt mną nie rządzi, ja rządzę sobą sam. Naprawdę. Więc po prostu w tym momencie uważam, że tych panów powinniście odsunąć na bok i naprawdę ludzie, nie ośmieszajcie się, nie chodźcie na te demonstracje w obronie demokracji. Nazwijcie je inaczej. Nazwijcie je KOK, Komitet Obrony Koryta, bo to będzie chyba bardziej prawidłowe, a przede wszystkim zgodne z prawdą. Więc mam nadzieję, że Państwo się pamiętacie. I jeszcze jedno na sam koniec. Otóż znany artysta, pan Jan Pietrzak, No, dobre 8-10 lat był blokowany w mediach, że tak powiem, mainstreamowych, głównego ścieku, w tym także w pierwszym programie Polskiego Radia, który ja osobiście nazywam Eurokołchoźnikiem. Prawda? I tu nagle pewnego pięknego dnia słucham, jadąc z moim teściem samochodem, a tutaj w Polskim Radiu, w Eurokołchoźniku, prawda, słyszę peany na temat twórczości Jana Pietrzaka. Słuchajcie, szok w trampkach. Zobaczcie, wywalili oszusta, który nie jest już szefem tego programu, i nagle radio zaczyna mówić prawdę. Nagle Jan Pietrzak z półgłówka, tu przepraszam pana Jana, ale oni niestety tak pana, panie Janie kochany mój, traktowali, nagle urósł do tego, kim jest, czyli po prostu jest wspaniałym człowiekiem, genialnym wręcz artystą. Kto nie wierzy, proszę sobie pooglądać na sieci jego wystąpienia, czy też on występuje w klubie Mozaika w tej chwili w Warszawie. Proszę sobie zobaczyć, to jest wspaniały artysta, patriota przede wszystkim, tak? A więc Polak, patriota, osoba, której nie można się naprawdę czepić. Nikt mu nie zarzuci, żeby jakimś ubolem dziwnym, różnym, prawda, bo on zawsze działał dla Polski. Jak Kornel Morawiecki chociażby, tak? Więc takich ludzi wreszcie zaczyna się doceniać. To co, to wy panowie i panie z KOD-u nie chcecie takich ludzi docenić? Takich patriotów, którzy walczyli o wolną Polskę, a teraz są dla tej Polski, chcą służyć, a nie tak jak Stefan Niesiołowski, prawda, który najpierw walczył dla Polski, a teraz warczy na Polskę i wali łapą, jak Chruszczow butem w ONZ-cie walił, prawda, to on tak łapą wali w Sejmie o ławę poselską, tak? No, kogo wy chcecie? Jeszcze raz wam powtarzam na sam koniec. Nazwijcie się nie KOD, tylko KOK. Komitet Obrony Koryta. I oczywiście co? Wrzuć Newsweeka do śmietnika. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Do zobaczenia w następnym felietonie.